Cześć, witajcie, tu Kapitan. To jest System Shock. I dzisiaj zagramy dalej. Skończyliśmy ostatnio tutaj, w dosyć takim nieoczekiwanym momencie, bo tutaj się przestał mój sprzęt nagrywać. Nie wiem, coś dziwnego się stało. Jakaś anomalia. Ale zobaczyłem, że bardzo wam się gra spodobała. Że bardzo. No, niektórym się spodobała. Pomyślałem więc, że może nie serię, ale przynajmniej jeszcze drugi odcinek wrzucę, zobaczę. Wybadam was. Zobaczę, co myślicie. Czy naprawdę chcecie to oglądać dalej. <clears throat> Musiałem zrobić przerwę e, parudniową. Jakiś emigrantów znalazłem pod biurkiem, musiałem przegonić. Ale już wszystko jest ok. E, możemy grać dalej. Mm, teraz. Okej. Wróciłem przed chwilą dosłownie z pracy, jakąś godzinę temu. Okej. Gdzie my jesteśmy? Gdzie my, gdzie my jesteśmy? A, tutaj jesteśmy, wiemy, gdzie jesteśmy. E, I pomyślałem sobie, że odpalę ten sprzęt. O, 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 tu jest, tu jest ten. Ładujemy się. I pogram, bo powiem wam teraz, jak zobaczyłem, że System Shock chodzi tak jak chodzi i z tym modem, teraz kiedy dorzuciłem ten mod, no gra wygląda bardzo ładnie. Gra wygląda bardzo ładnie. Na domiar wszystkiego jeszcze, gdybyście nie wiedzieli, to... A, już wiem, załatwiłem te małpy, są zdechnięte. To na G O G, czytane też jako G O G, Good Old Games, zapis, e, pojawiła się pierwsza część, pierwsza część System Shocku. Ała. Auć. Było warto, nie było warto. Pojawiła się pierwsza część System Shocku, więc e, myślę, że e, będę chciał ją obczaić. Nie grałem nigdy w pierwszą część. Miałem ją, e, miałem do niej dostęp, ale niestety mój komputer już nie był w stanie jej uciągnąć, był zbyt nowy. E, I gra miała bardzo wiele problemów z kompatybilnością, więc niestety nie było mi dane. Druga część jest moją, jedną z moich ulubionych gier. W ogóle druga część jest... Spójrzcie na to, jak ona wygląda. Ona jest nawet po tych, nie wiem ilu tam, piętnastu czy ilu latach. Von, Von Braun, widzicie nazwa tego statku. Nie zwróciłem uwagi nigdy. Um, Po tylu latach wciąż trzyma poziom, słuchajcie. Wiem, że grafika już nie rzuca na kolana, wiem, że e, słuchajcie, powiecie, co animacja i w ogóle to, to jest, to jest stare, rozumiem, ale po zgraniu tych modów gra nie wygląda tak, aż tak źle. System rozwoju postaci, doświadczenia, e, modyfikacji, gra, słuchajcie, zobaczcie, mamy statystyki, mamy parametry, mamy technologię, czyli umiejętności i do, przy umiejętnościach mamy również software, czyli nasze e, oprogramowanie naszego sprzętu, czyli możemy wygrywać oprogramowanie naszego sprzętu. Jeszcze dodatkowa nakładka, dodatkowy poziom, dodatkowa warstwa, którą możemy odkrywać, którą możemy ulepszać. Mamy walkę, combat, exotic weapon będziemy mieli. Przedtem tego nie było. Jeżeli zwróciliście uwagę w pierwszym odcinku, to nie mieliśmy jeszcze egzotik, egzotycznych broni. Będziemy mieli do niej dostęp. E, broń tak na przykład jak e, jakaś, e, bodajże to się nazywało wyrzutnia robaków, robaki czy tam jakichś pasożytów, e, coś niesamowitego. Psi, i to jest jeszcze psi. E, gra jest rozbudowana, troszeczkę skomplikowana, wymaga troszeczkę, żeby przysiąść, ogarnąć ją, ale ma głębię. Coś, czego dziewięćdziesiąt procent dzisiejszych gier na naszym rynku nie posiada. Są płytkie jak kałuże. E, dlatego ja właśnie tak kocham Dark Souls, ponieważ oferuje, oferuje nam dodatkowy poziom. E, jest, jest Dark Souls, o, o, okej. Dark Souls jest tym, czego szukam w grach. Jest rozbudowany, jest głęboki, ma wiele warstw. Można się w niego wgryźć, można się zagłębić, można przy nim pomyśleć, można rozegrać wiele taktyk, podejść na niego, do, wielu, do niego na różne sposoby.
You might witness some strange phenomena. Your R-grade cyber rig has an experimental perception enhancement that can theoretically detect residual psychic emanations. These emanations traditionally come from the recently dead. Literature might call them ghosts. I call them self-hypnotic defects in the R-grade unit. Don't let it distract you from the job at hand.
Czyli ta pani doktor, która kazała nam się z nami spotkać, z nami, chce się z nami spotkać yy, i wymyślić, jak się stąd wydostać, yy, zaradzić nam tę sytuację. Pamiętacie, w pierwszym odcinku, jeżeli przegapiliście, to wróćcie sobie. Słyszę, słyszę pieprzoną małpę i kamera też tam była, się wystraszyłem. E, mówiła, że mam eksperymentalny moduł Fucking Monkey Business, Monkey Business! A ty szmato jedna. Ma, małpiana. E, jak mi pogryzła, idę się uleczyć.
Że mamy zamontowany eksperymentalny moduł percepcji w naszych, w naszych, ale nieładnie zdechła, w naszym, w nas, jako my, jako tutaj, jako ludzie mamy zamontowany wszczep, który zwiększa naszą percepcję i przez to mm, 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 możemy zobaczyć, dostrzec pewne rzeczy, które normalnie nie miałyby miejsca, czyli na przykład jakieś zdarzenia, jakieś dziwne zachowania. Ona miała na myśli, mówiła o tych e, takich pseudo, pseudo duchach, takich, które widzieliśmy już wcześniej w poprzednim odcinku i może jeszcze w tym odcinku zobaczymy. Fuck off kamera. E, mogę zmienić? Jak to się zmieniało? A, kółeczkiem myszki, dobra. E, więc będziemy widzieli jakieś paranormalne, nie są to jak dwa, bo trzeba hakowanie niestety. E, będziemy widzieli jakieś dziwne zdarzenia. O, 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 hypo. Dobrze. I ona mówi, żeby to ignorować, żeby nie zwracać się do uwagi, ponieważ to nie, nie mam się czym martwić. No ja myślę, że jest się czym martwić. O ja, chyba tam jest radioaktywność. I fucking małpa. Giń. <laughs> Ją tyle jeszcze. <laughs> Bardzo dobrze. Run. Uciekaj. O, o, właśnie o tym mówiłem.
Where'd everybody go? Is this some kind of joke? Hello?
Małpy, słyszycie małpy. Małpy są agresywne w tej grze. Eksperymentowana, dlatego e, używają mocy psi, potrafi nam psioniką wygarnąć taka małpa. Nie są to zwykłe jakieś tam e, małpiszony, jakieś szympansy. Są to jakieś genetyczne właśnie zmodyfikowane, zmutowane e, małe potwory. Nienawidzę ich, szczerze mówiąc. Power drain, co się stało? Uff, wszczep mi padł. Mm, niedobrze. Gdzie tak pędzisz? Malutka. Dobra. Tutaj zaraz będę umierał dwadzieścia razy, bo tam jest radioaktywność. Czekajcie, zapiszę sobie. I biegniemy szybko. Yy, coś tu jest, coś tu jest, coś tu jest. Coś jest, coś tu jest. Patrzcie, mówcie mi, gdybym coś przeoczył. Au. Dwa moduły. Coś jeszcze? O, tu coś będzie. I tu coś jest. Bardzo ładnie. Chyba wszystko, dobra. Wypad, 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 wypad szybko. Ała. Dobra. Tu się oczyścimy. Może być.
O, zwykłe okno. Mogę stłuc. Bardzo dobrze. U, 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 kamera. Spokojnie. Hmm. Gdzie ta kamera jest? Ej! Ale mi wydymiła! Fucking małpa. Widzieliście psy, psioniczne małpy? Czekajcie, uleczymy się. Gdzieś tu była apteczka. Tu, tu. Tu i w lewo, tak? Doskonale. Także wracamy do System Shocka. Goń się, goń się, małpo. Szkoda mi amunicji na ciebie. Ała. Nienawidzę ich. Chipsy miała? Dobra. Chipsy dobra rzecz. O, więcej radioaktywności.
This is Xerxes. Why do you persist in your loneliness?
Ups. Gdzie tak się śpieszysz, kochany? Au. No piękni to nie są, muszę przyznać. Unload. Unload. I wywalimy to po ciebie. Te ich jakieś zmutowane, zaślinione shotguny. Jeszcze raz się pójdziemy uleczyć szybciutko. W ogóle niedawno chyba wyszła, czy ma wyjść? Soma, taka gra. Czekaj, zhakujemy to, bo tam jest chyba, z tego co pamiętam, to jest kamera albo, albo jakieś działko. Kamera tam jest chyba. Znaczy, no nie chyba, tylko na pewno. A, fuck you. Dobra.
Security system offline.
Mm. Soma to jest kolejna gra, która mnie ciekawi, której nie mogę się doczekać. Nie wiem, czy będę w nią grał, jeżeli będę... O, jest. Co to jest? Software, jakiś software, jakiś program i pancerz. O to chodziło. Jaki, jaki software sobie zainstalowałem?
N R D. Tech. Nie. Tech jaki? Software? Research? Combat? Nie wiem, coś sobie. Zobaczymy się. Teraz mam zhakowane. O, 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 o tym mówiłem. Kamera wyłączona. To pedalskie działko. No nie reaguje, widzicie. Możemy je klepać, ponieważ włączyliśmy system. Ała. Sześć kul. Biorę. Kamera kolejna.
What is a drop of rain compared to the storm? What is a thought compared to a mind? Our unity is full of wonder.
Is full of wonder,
Which your tiny individualism cannot even conceive.
Słyszeliśmy właśnie dziwny głos. E...
You have not disappointed me. Transmitting cybernetic modules.
Znaleźliśmy kartę u tego doktora. Był w laboratorium i zginął. Bardzo dobrze. Znaczy, szkoda, że zginął, ale... Dobra. Był to głos wielu. E, tutaj e, to jest przypuszczalnie albo e, jakaś obca rasa, albo coś, coś obcego, coś dziwnego, co potrafi komunikować z nami telepatycznie. I to jest tutaj, jeżeli pamiętacie, to byliśmy tutaj, tu małpa do nas strzelała. Pamiętacie? Um, mówiła, ten głos mówił do nas, dlaczego opierasz się e, e, wielu właśnie, czemu im się opieram? Dlaczego decyduję się być sam? Bo ich jest wielu, ich jest, oni są e, jednością. E, też jakieś dziwne takie pseudofilozoficzne rzeczy mówili. Czym jest myśl w porównaniu do umysłu, czym jest kropla w porównaniu do morza, coś takiego. E, bardzo niepokojące rzeczy, jeżeli mnie spytacie. Czekaj, gdzieś tu była radioaktywność? Tam była chyba. To się przejdziemy jeszcze. Dobra, zapis. I na szybko. Mam w ogóle coś przeciw radiacji? Tak, dobra. No to myk. Nie ma nic, ale oszustwo.
Dlaczego mnie tak zwodzicie? Tu coś jest. Jakiś kwiatek podniosłem. I tu coś jest. Mogę zhakować? Ta dupa. Dobra. Bez sensu. Dobra, lot. Czyli jeżeli mam coś wziąć, tylko ten, ten log. On jest, gdzie tu jest? On jest tutaj. Dobra. Nara. Yo, yo. To tyle. Więcej nic nie chcę. Tego nie mogę zhakować. E, co ja mam? Teraz mam klucz do drzwi. Wracamy się teraz. I to będzie klucz, zdaje się, do tych drzwi? Tak.
Good. You've made it into the crew sector. Now find Doctor Watt's room.
Doktora musimy znaleźć. Kule. Trzeba też odsłuchiwać tych wiadomości, bo mam ich dużo, a nie odsłuchuję.
I've been unable to get in touch with Delacroix. This place is falling apart. Members of my team keep disappearing. The leaks in the venting shaft shorted out the primary access channel, and that means we'll all be on auxiliary power until we can get it back up.
Security system online.
That means all the lifts are out. Marie, where the hell are you?
Hi there. Please make your selection.
E, koleś mówi, że dzieją się tutaj na statku dziwne rzeczy, nie może skontaktować się z połową swojego zespołu, ludzie znikają, e, nie podoba mu się to e, i jest jakiś wyciek czegoś. Fuck. E, wyciek jakiejś substancji w jakimś tam dziale, chyba engineering to było, gdzieś tam w maszynowni. I trzeba, mówi, że trzeba coś z tym zrobić, bo tak, no tak nie może być, to się dzieje. Czyli tu mamy jak gdyby taki przebieg tego, co się działo, jak ten statek o tej szmaciarzu. A, ale mu podlazłem. Co on tak zaczął naparzać? Nagle turbo włączył. Łazi powoli, nagle włączył turbo, jak trzeba, jak trzeba mnie łoić, to mnie wali dziesięciokrotnie szybciej. Nie lubię czegoś takiego. Gdzieś tu miałem, gdzieś tu miałem ten stół operacyjny swój prywatny, tu jest właśnie. Okej. Otwierać. Ok, następna taśma, posłuchajmy następnej taśmy. Czasami są kody, czasami jakieś wskazówki.
Angela, while it may appear that the lab monkeys are communicating with each other, I assure you it's quite impossible. You claim that one monkey signed the passcode for a supply closet to another, and the latter proceeded to open it. As I'm sure you know, there have literally been tens of thousands of studies of primate intelligence, and there is no evidence of behavior even remotely that sophisticated. So either you've single-handedly trumped the entire field of animal behaviorists, or you're badly in need of a vacation.
Bosko, widzicie to? Mogę... Awans mogę zrobić, jest super.
E, w tym logu mówi, że jakaś Angela, czy jakaś koleżanka, może dziewczyna. Ktoś mówił, że e, zauważył, jak małpy mrugają do siebie, znaczy miga, migają językiem migowym, przekazują sobie wiadomości, na przykład kod do szafki sobie przekazały, jakiś do szafki czy do drzwi. Mówi, że to jest niemożliwe, że małpy nie są tak inteligentne. Czyli coś się zaczęło dziać z tymi małpami, bo zaczęły robić się bardzo, bardzo sprytne. Tak jak słyszeliście, pokazywały sobie kody wiadomości, przysyłały sobie.
Security forces have been alerted to your presence, intruder. The glory of the many demands your capture or destruction.
O, niedobrze. Xerxes, ten system e, operujący statkiem, działa na naszą niekorzyść. E, współpracuje z... Nie chcę ryzykować. Współpracuje z kimkolwiek. Dlaczego nie chcesz? Ależ... Okej.
Security system offline.
Szybko się przebiegniemy, bo tam jest ten... Powiedzcie, co tam jest. Tutaj będą kamery jakieś, jak znam życie. Załadowany jest ten. Oś. Oś, przybieg i co? Zioma, dobra. Mm. O! O! Ładne rzeczy widzę. No to szybko skakujmy sobie. Cyk, cyk, cyk. Pięknie. Cyk. Dobra. Pancerz mamy, to jest ten sam. Light Combat Armor, tak. To jest ten sam. Więc możemy w dwóch miejscach, w dwóch punktach dostać pancerz. Bardzo uczciwie ze strony gry. Że nam coś takiego oferuje. Czy mamy tutaj więcej śmieci? Uwielbiam, powiem wam, że uwielbiam eksplorację, uwielbiam poznawanie nowych rzeczy, odkrywanie pomieszczeń, przetrząsanie jakichś takich zgliszczy, coś, e, próba odgadnięcia tego, co tu miało miejsce, tego, co tu zaszło. Pieprzona kamera zaszła tutaj. I tu młotku.
This is Xerxes. Remember, replicator restrictions are in place for the good of all of us. All unauthorized database interactions will be dealt with to the utmost degree of the law.
Weźmiemy, rozładujemy.
Dobra.
Watts isn't here, so he's probably in his office in the R and D sector.
O, nie ma doktora.
Maybe he's got a backup R and D card in here.
O, nie chcę tego.
Take a look around.
To jest Game Boy. Pokazywałem to już? E, czekajcie, to mam jedną grę. O.
Good work. Here are some more cyber modules. Spend them wisely.
dwadzieścia cztery ładnie.
They're not easy to locate.
E, możemy sobie pograć, widzicie, w to, takiego pseudo-sapera. <laughs> Bosko. E, dobra. Tutaj coś jest. Światło zapalimy od razu. A, właśnie. Ej! Zdawało mi się, że się złapałem, ale mogłem się, mogłem się pomylić. Dobra. O! U Bella! Bravissimo. cztery może być. Ciao Bella. Oh yeah. Dobra. To tak, to tak, wszystko zrobione. Doktor Watts. Dobra. Tam byliśmy. Tu idziemy. Co jest? Kwiatki. O, wszczep drugi. Żeby sobie na zmianę teraz nosić. Bardzo dobrze. Tu coś jest jeszcze? Nie.
Security system online.
No, mamy jakiś log kolejny. Posłuchajmy sobie tego kolejnego logu w takim razie.
I can't raise anybody down in engineering. With the lifts out, I'll need to get down there through the emergency conduit in the Psi Annex. I think the access code is in Watts' lab.
No, laboratorium Wattsa. Dobra.
Whose idea was it to bring a hundred and fifty chimpanzees on board anyway? The interest of science? What about the interest of hygiene? Does anybody have any idea how much crap a hundred and fifty lab monkeys make in a day? The poor chimps. They come on board for the most historic mission of all time, and they end up being chopped into little pieces in the name of progress.
Więc pierwsza wiadomość była o tym, że jakiś oficer nie mógł się dodzwonić do właśnie maszynowni, nikt tam nie odbiera telefonów, coś tam się stało, mają jakiś wyciek i będzie musiał tam sam zejść, żeby się dowiedzieć, co, co się stało. A drugi to był jakiś log, pamiętnik jednego z lekarzy, jednego z e, prawdopodobnie oficerów medycznych, który zastanawiał się tak sam do siebie, myślał, czyj pomysł był to, żeby przywieźć na pokład statku międzygwiezdnego sto pięćdziesiąt szympansów na badania, eksperymenty. E, czy ktokolwiek sobie zdaje sprawę, ile, ile strają takie szympansy i kto to musi sprzątać. Takie, takie filozoficzne, jakieś głębokie miał myśli. E, więc, no właśnie, to była ta wiadomość. To wszystko też by już było. To, to już byłem, dobra. Ale to i tak podniesiemy. I tam było, czy mi się zdawało, czy... O, właśnie. Brawo. No ja nie mam mocy psi, ale za to mam fajnego gana. Trochę się zużył już. Widzicie, broń się zużywa. Tu macie, widzicie, trójeczkę przy broni, dziewięć amunicji i trójka to jest jego wytrzymałość. Ile mu zostało jeszcze, jak gdyby pary. Ile jeszcze będzie strzelał, zanim się zatnie, zanim zrobi się taki zaśniedziały jak te gany, które noszą te hybrydy. Takie, takie w pół zepsute psu, w pół, w pół. Niefajne. Czas więc na awans. Czas wydać punkciki. Co możemy sobie wydać? Czekajcie, zapiszmy sobie to. Możemy sobie wydać w U U. Bronie raczej nie. Bronie raczej nie. Technika. Research. Hack. Na pewno hack. Na dwa skrzynki otwierać. Huh.
Hi there. Please make your selection.
O, software muszę zakupić. To jest to. Mm, mm. Dobra, spokojnie, spokojnie. Co jeszcze mogę rozwinąć? jedenaście. Dwa parametry mogę rozwinąć. Albo tutaj ten. Lub psi na pewno nie chcę. Hmm. Tu jeszcze perka mogę sobie wybrać jakiegoś. Perk zwiększa odporność na toksynę i radioaktywność, dwadzieścia procent większej e, życia z tych apteczek, większy inwentory, szybki, większy ruch, szybszy ruch, więcej obrażenia od broni, osiem cybermodułów, dodatkowy slot o na wszczep, mógłbym dwóch używać, maksimum życia plus pięć, większe obrażenia w walce wręcz, plus dwa do hakowania kamer, lepszy atak bronią wręcz, podobne bardzo. Eee, item.
A, z robotów wypadają apteczki. Z magicznych rzeczy. Um, tańsze przedmioty. Nie, psi się nie przepala, bo można moc psi można przeładować, żeby były zadała większe obrażenia. To jest... Um, modyfikacje kosztują mniej i automap each. Um, o, to jest z mapą. E, dobra, wiecie co? Myślę, że to jest dobre miejsce, żeby zakończyć ten odcinek. Chwilę już gramy. E, jeżeli chcecie, żeby ta seria trwała, dajcie mi znać. Tak lub nie. E, łapką w górę lub w dół. A ja się wyłączam. W następnym odcinku zlevel upujemy i ruszymy dalej. E, jaki mamy teraz mission objective? Mission objective. E-mail, notes. O, proszę. Powstrzymać do, do doktora Wattsa w Research and Development. No, jest troszeczkę. Dobra. I spotka się doktor Polito. Dobra, poszukamy Wattsa i pójdziemy do Polito. Dobra. Ode mnie na tyle. Komentujcie, oceniajcie. Napiszcie, co sądzicie, co myślicie o tej grze. I ode mnie to na tyle. Do zobaczenia. Na razie.